Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu 29. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Dziś na Suzuki Arenie Korona Kielce pokonała Radomiak Radom 4-0. Jest ze mną trener gości Maciej Kędziorek. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Poproszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Przegrywamy 4-0. Mecz z Koroną, mecz dla nas mega ważny, mega istotny, bo chcieliśmy tym zagrać dla naszych kibiców, dla całej naszej społeczności radomskiej. No ale możemy sobie mówić o taktyce, możemy sobie mówić o przygotowaniu fizycznym, o wszystkim, ale podstawą zawsze jest zaangażowanie, motywacja. To, co Korona dzisiaj pokazała, w bardzo, bardzo dużym stopniu nam tego zabrakło, zwłaszcza początek. Bardzo zły w naszym wykonaniu, źle weszliśmy w mecz, przegrywaliśmy wszystkie drugie piłki, byliśmy zbyt nerwowi, nie zmienialiśmy strony, chcieliśmy grać jednym bokiem, potem Korona się cofnęła. Jak zwykle tracimy głupią bramkę lub bardzo głupią bramkę, potem Korona się cofnęła, za wolno zmienialiśmy stronę, nie potrafiliśmy atakować przestrzeni za plecami, nie potrafiliśmy jej w ogóle tworzyć. I skończyło się jak się skończyło po przerwie. Trzy zmiany, chcieliśmy zmienić sposób grania, chcieliśmy trochę ruszyć, no ale dostajemy znowu bramkę głupią, gdzieś znowu ta druga piłka przegrana, potem przegrany pojedynek i potem na koniec głupia bramka ze stałego fragmentu. Tu nawet nie chcę szukać żadnych pozytywów, bo w takim meczu nie ma pozytywów. Zawiedliśmy i mamy tego świadomość i jest nam z tym cholernie, cholernie źle, zwłaszcza że styl, w jakim przegraliśmy, tutaj nie mam nic na swoje usprawiedliwienie. Ja jestem odpowiedzialny za skład, ja jestem odpowiedzialny za to wszystko, więc nie mam nic na usprawiedliwienie. Zagraliśmy po prostu bardzo źle.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania do trenera?
Dzień dobry, panie trenerze. Ja tylko takie ode mnie jedno szybkie pytanie. Czy nie uważa pan, że pańska drużyna po tym samobójczym trafieniu Vuškovicia się troszkę posypała mentalnie? Czy tam mental nie zawiódł, czy za wcześnie, żeby stwierdzać?
No nie, no bo to jest piłka nożna, możemy stracić bramkę. Nie sądzę, jesteśmy profesjonalistami, mam zawodników doświadczonych na boisku i no, bramka padła, głupia bramka samobójcza, no ale musimy robić swoje. No, chcieliśmy się podnieść, pokazaliśmy, zwłaszcza na końcówka pierwszej połowy czy początek drugiej połowy, że się podnieśliśmy, no ale już było za późno generalnie. No i w momencie, gdzie się chcieliśmy podnieść, gdzie gdybyśmy strzelili bramkę, być może udało nam się ten mecz odwrócić, dostaliśmy bramkę na 3-0 i praktycznie było po meczu.
Dziękuję.
Tutaj dla Szymona jeszcze.
Proszę.
Rafał Jończyk pod Gołębnikiem. Panie trenerze, czy macie zamiar wracać, pan, drużyna, może z prezesami na czele na piechotę do Radomia? Najchętniej byśmy chcieli, żebyście wrócili w korkach. Bo to, co dzisiaj zaprezentowaliście, to była jakaś żenada.
Tak jak powiedziałem, <clears throat> zagraliśmy słaby mecz i tutaj nie będę z panem polemizował na ten temat. I takie są fakty. Wynik jest fatalny dla nas. Natomiast my też musimy teraz zrobić wszystko, bo jeszcze są 4 mecze, musimy się podnieść, musimy się pozbierać, musimy to przeanalizować, bo są jeszcze przynajmniej 4 mecze, to nie koniec sezonu i musimy sprawić, żebyśmy zaczęli punktować tak, jak powinniśmy.
Przed meczem na konferencji przedmeczowej pytałem pana o zaangażowanie, jak to będzie wyglądało. Wspominałem poprzednie mecze, między innymi z Koroną za poprzednich trenerów. Mówił pan, że wiecie, jak ważny jest to mecz przede wszystkim dla kibiców. I dlaczego to tak wyglądało? Korona potrafiła, a wy nie.
No tak, <clears throat> takie są fakty i to tutaj nie będę zaciemniał rzeczywistości. Korona była bardziej zdeterminowana od nas i tym ten mecz wygrała i takie są fakty. Natomiast myślę, że w tym tygodniu przyjdzie czas na wyciągnięcie wniosków po meczu.
A
Za późno oczywiście, zdaję sobie z tego sprawę, ale też nie będę akceptował takiego sposobu gry i takiego sposobu przegrywania meczów. To mogę zagwarantować.
kiedy zawodnicy mają zamiar wyjść do dziennikarzy, może do kibiców i odpowiedzieć na pytanie, co się z nimi dzieje? Czym jest spowodowana ta sytuacja, że ostatnie przede wszystkim dwa mecze prezentują się tak fatalnie?
No myślę, że tu powodów jest wiele. Tak jednoznacznie panu nie odpowiem na to, dlaczego. Też nie chcę dzisiaj na gorąco po meczu, nie chcę tutaj w nerwach czy w emocjach, bo targają mną mocne emocje, powiedzieć czegoś głupiego, dlatego nie udzielę takiej jednej i konkretnej odpowiedzi na to pytanie.
Dziękuję.
Proszę.
Szymon Janczyk, Weszło.com. Panie trenerze, bo kibice dopytują, czy zawodnicy, czy zespół ma jakieś problemy też organizacyjne, które siedzą w głowie piłkarzy i które powodują taką, a nie inną dyspozycję?
<clears throat> Problemy organizacyjne w sensie, co pan rozumie pod tym pojęciem?
Kibice pytają o jakieś zaległości, o jakieś warunki treningowe, o rzeczy, które po prostu są poza boiskiem i które mogą wpływać na formę i na mental zawodników.
Nie chcę dzisiaj szukać tanich usprawiedliwień, nie chcę iść w tym kierunku. Przegraliśmy ten mecz w sposób bardzo słaby i takie są fakty i nie chcę teraz szukać jakichś tanich usprawiedliwień. Biorę odpowiedzialność całą za to, co się wydarzyło na siebie i nie chcę spychać teraz, nie chcę rozmawiać o innych tematach pobocznych.
Na tym zakończę.
To o rzeczach piłkarskich. Jak można tak pozorować grę, jak na przykład Jardel przy pierwszej bramce, który wnioskuje, że kiedy Luis Machado wyszedł na dziewiątkę, no to powinien uzupełnić jego miejsce na boku, a gdzieś truchtał sobie przez cały czas, na koniec patrzył, co w ogóle robi Podgórski z Abramowiczem. No nie wypełnił tej pozycji.
Nie wypełnił i dlatego w konsekwencji został zmieniony i wszedł za niego kolejny napastnik, <clears throat> Okoniewski.
No tak, ale to nie była jedyna sytuacja, bo w ogóle nie rozumiem, jak się poruszać po boisku. Z czego to wynika?
No jest to zupełnie inny typ zawodnika niż Rocha, zupełnie inny profil. To nie jest taką dziewiątką typową, jakie mieliśmy wcześniej. I myślę, że to są główne przyczyny. On potrzebuje, no to jest zawodnik do trochę innego grania. W tej chwili zostaliśmy z nimi, z Okoniewskim tylko, więc ta szerokość na tej pozycji szerokość kadry jest dość, dość mała.
Trochę może populistycznie, ale widzimy zawodników takich jak Luis Machado, jak Lisandro Semedo, którzy no nie wkładają jakiegoś zaangażowania w grę, nie pokazują się z dobrej strony. Kibice też dopytują o to, czy w takich okolicznościach nie lepiej grać młodymi piłkarzami. No, jest to lekko populistyczne, ale widzimy, że ci zawodnicy faktycznie odstają, że to ich doświadczenie nie jest widoczne, ta ich mądrość wynikająca z całej kariery nie jest widoczna w grze, więc może w takich okolicznościach lepiej dać komuś, komu się po prostu chce.
Nie chcę dzisiaj na gorąco oceniać ich zaangażowania w ten mecz. Dostał szansę dzisiaj Peglow, dostał szansę Zimowski, także mamy kilku skrzydłowych, na pewno jakieś wnioski będziemy wyciągali, ale tu nie chcę dzisiaj na gorąco tego, nie chcę rzucać też winy tylko na nich dwóch. Wszyscy ten mecz przegraliśmy, ja i zespół i to takie są fakty. Nie chcę tutaj dzisiaj na gorąco do kogoś strzelać czy wyciągać jakieś zbyt pochopne wnioski. Na pewno te wnioski wyciągnę, ale wolę zrobić to na spokojnie, bez emocji.
Bardziej o zespole może. Gdzie się podziała ta organizacja w defensywie, która może wyłączając dwa pierwsze mecze, wiadomo, czerwone kartki, ale jednak w jakimś stopniu pańską kadencję cechowała?
No tak, jeszcze 2 tygodnie temu zagraliśmy bardzo dobry mecz z Rakowem, w którym właśnie tą organizację pokazaliśmy. Teraz w tym meczu, zwłaszcza z ŁKS-em również z tych błędów było zbyt dużo, zdecydowanie zbyt dużo. Jedyne, co możemy zrobić, to możemy pracować nad tym i musimy do tego wrócić, bo pokazaliśmy, że potrafimy, pokazaliśmy, że jako zespół potrafimy bronić, potrafimy być jednością, ale tylko i wyłącznie praca nas może nam pomóc i żebyśmy powrócili do tego, jak wtedy wyglądaliśmy.
A czy tak patrząc na poprzedni tydzień pracy, jakiś, nie wiem, błąd w analizie, jakieś błędne podejście do meczu pan już widzi na gorąco po tym, co widzieliśmy na boisku?
Znaczy, Wiem, że to zabrzmi bardzo głupio po 4-0, ale tu Korona nas nie zaskoczyła ani taktyką, ani też tym, jak była zdeterminowana, bo się tego spodziewaliśmy, bo o tym mówiliśmy, że Korona tu wyjdzie, że będzie gryzła, że dadzą z siebie 200% i na to się przygotowywaliśmy. Więc myślę, że tutaj sfera mentalna przede wszystkim zawiodła, bo wiadomo, że tak jak powiedziałem, taktyka taktyką, pomysł na grę pomysłem na grę, no ale zbyt dużo takich sytuacji, w których powinniśmy wygrać drugą piłkę, powinniśmy wejść mocniej w pojedynek, powinniśmy mocniej zaatakować rywala, powinniśmy wrócić, pomóc partnerowi. Takich sytuacji było w tym meczu zbyt dużo.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Bartłomiej Jędrzejczak, Futbolowa Rebelia. Panie trenerze, ja chciałem zapytać o Lukę Vuskovicia, no bo ten chłopak miał świetne wejście do zespołu, mówiło się, że przerasta ligę, natomiast dwa te ostatnie mecze, no nie tylko w jego wykonaniu, ale i całego zespołu, no to jest jakiś kryminał, to trzeba powiedzieć sobie szczerze, no bo na ŁKS-ie niemiłosiernie przestawiał go Kajtejan. Dzisiaj bramka samobójcza, mógł też bramkę samobójczą wbić wcześniej, bo tam Kobylak był przyszykowany do interwencji, wydawało się, że to jest piłka jasna do puszczenia i jest po akcji, natomiast no, to, co gra w tych ostatnich meczach, to jest jakiś sabotaż, to trzeba powiedzieć sobie szczerze. Z czego wynika taki zjazd formy tego zawodnika?
No, <clears throat> przypominam, że Luka ma 17 lat i bez względu na te pieniądze, o których się tu mówiło i na te kwoty, które padały, trzeba o tym pamiętać, że to jest dziecko, że to jest jeszcze w świetle prawa dziecko, osoba nie, może nie dziecko, ale osoba niepełnoletnia, 17-latek i takie momenty w jego życiu mogą się wydarzyć. To nie jest robot, to nie jest maszyna, to jest człowiek i możliwe, że teraz jest taki moment, jest taki dołek, który no jest dla niego pewnie sporym zaskoczeniem i doświadczeniem na przyszłość, mówiąc tak kolokwialnie, ale mówię, pamiętajmy o tym, że to jest 17-letni chłopak, to jeszcze nie jest dorosła osoba i też może mieć, też to wszystko, co go spotyka, może być dla niego trudne.
Dziękuję.
To już ostatnie pytanie, dobra?
Piotr Sikora, Kulturalnie o piłce. Panie trenerze, w 64. minucie Bruno Jordao otrzymał żółtą kartkę. Prawdopodobnie niesłusznie, nie powinien on jej dostać. Czy myśli pan, że klub się będzie odwoływał od tej decyzji, bo Bruno będzie musiał pauzować w przyszłym meczu? Czy przy takiej postawie tego zawodnika nie ma to żadnego znaczenia?
Przeanalizujemy sytuację, jeżeli się okaże, że ta kartka była niesłuszna, to jak najbardziej się będziemy chcieli odwołać i będziemy chcieli, żeby Bruno był do naszej dyspozycji na mecz z Zagłębiem.
Dziękujemy bardzo. Za chwilę druga część konferencji.
Dziękuję.
Bywaliśmy na dnie, ale się odrodziliśmy. Korona to jedność, siłą pokazaliśmy. Wiarę, miłość, walkę. Każda porażka jest nowym startem. 7-3 rocznik, weź głośnik na full. Niech wszyscy usłyszą, że jesteśmy tu. Za ten jeden klub, za tę wiarę. Głośny doping przez pełne 90 minut na zegarze. Chcemy widzieć częściej u nas na Koronie. Nabity młyn, uderzenie dwupoziomowe. Dwa razy więcej gardeł, głów, dłoni. Tysiące serc bijących dla Korony. Jesteśmy siłą, o jakiej wam się nie śniło. Cechuje nas wiara w klub, nadzieja, miłość. Chłopaków trzeba wesprzeć, to obowiązek fanatyka. Punkty zostaną u nas, a nie u przeciwnika. Zaczynamy to zamieszanie, gotowi do gry, Korona to my. Zaczynamy to zamieszanie, 1, 9, 7, 3. Zaczynamy to zamieszanie, gotowi do gry, Korona to my. Zaczynamy to zamieszanie, 1, 9, 7, 3. Klatka niech się zapełni, a młyn podwójnie. Niech każdy usłyszy, kto w mieście tym króluje. Niech każdy poczuje tę atmosferę trybun. Korona Kielce od lat tysiące przygód. Na mecz się wybiera dzisiaj tysiące ludzi. Zabierz kolegę, pierwszy raz to zawsze wróci. Tak na to patrzę od bardzo dawna, że Korona Kielce to więcej niż zajawka. Na każdym meczu tu obecność jest obowiązkowa. Żółto-czerwoną ma być na wszystkich sektorach. Determinacja na 100% na osiedlach, bo tylko dzięki nam atmosfera.
Gościem drugiej części konferencji jest trener Kamil Kuzera. Trenerze, gratuluję dzisiejszego zwycięstwa i poproszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór. Zagraliśmy dzisiaj tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, tak? Czyli z poświęceniem, z pasją. To było dzisiaj najważniejsze, żeby do tej drużyny wróciła pasja i odwaga przede wszystkim i to jest najważniejsze. I wiemy, że kilku osób nie mogło z nami być dzisiaj i Markus, wiadomo, trzymamy za ciebie kciuki. Krystian, rozmawialiśmy o tym przed meczem, wiemy, że jest sytuacja ciężka, natomiast na pewno sobie z tym wszystkim poradzimy i wrócisz do nas na pewno silniejszy i zdrowszy. Trzymamy za ciebie kciuki. Wracaj do nas szybko. Dziękuję.
Dodam może, że chodzi o naszego kolegę z działu Krystiana Raczyńskiego. Teraz zachęcam do zadawania pytań.
Dobry wieczór, trenerze. Gratulacje. Krótkie pytanie tylko ode mnie dotyczące personaliów. Kto był lepszy? Jacek Podgórski w pierwszej połowie czy Jochen Szykałka w drugiej połowie? Bo to tak bym podzielił. W pierwszej połowie on miał udział w dwóch bramkach, w drugiej połowie Szykałka dołożył swoje.
Tak, natomiast Cały zespół naprawdę ciężko na to pracował i przed chwilką też rozmawialiśmy na temat tych nominacji. To wiadomo, zawsze się docenia tych asystentów, tych strzelców. Rzeczywiście dzisiaj daliśmy radę i widać było dzisiaj olbrzymie, olbrzymie skupienie i determinację do tego, co było przed nami. I dzisiaj najważniejsze dla nas było zwycięstwo, nieważne w jaki sposób wyszło, naprawdę w fantastyczny sposób i chwała nam za to, natomiast twardo po ziemi, bo za tydzień mamy bardzo ważny mecz. I jeszcze kilka przed nami naprawdę, naprawdę trudnych i ciężkich. Natomiast dla mnie, tak jak powiedziałem, najważniejsze w tym tygodniu był ten poniedziałek, to był najważniejszy i dzisiaj rozmawialiśmy dużo też na ten temat, że potrzebna nam jest ta dziecięca, młodzieńcza pasja, którą każdy z nas miał do sportu, kiedy był mały, kiedy nasze mamy, nasi rodzice nas zganiali z boiska. Tam nie było zmęczenia, nie było niczego innego, była radość i pasja i tą pasję dzisiaj pokazaliśmy.
Ja dziękuję.
Panie trenerze, jeśli mogę, gratuluję zwycięstwa okazałego. Zastanawiam się, co wpłynęło na postawę pana podopiecznych, czy te poniedziałkowe długie rozmowy, czy to, że to tak prestiżowe spotkanie z rywalem wiadomo jakim Radomiakiem, czy może jedno i drugie, a może coś jeszcze innego.
Nie, myślę, że całokształt tej sytuacji i też ostatni mecz, jaki był przed tym meczem, czyli mecz z Wartą, tak, i rozmawialiśmy długo na ten temat, nie możemy sobie pozwalać na takie momenty i dzisiaj zrobiliśmy wszystko po prostu, żeby to odwrócić i naprawdę dzisiaj przyjemnie było na to patrzeć.
Oczywiście trudno mieć pretensje do szkoleniowca wygrywającego 4-0, że podejmuje takie, a nie inne decyzje kadrowe, ale zapytam o Adriana Dalmau, który w pewnym momencie nawet tam wygodnie sobie usiadł poza linią końcową na tej kanapie dla kibiców. W ogóle nie był brany pod uwagę do tego, żeby dziś pojawić się na boisku, bo wprowadził pan finalnie jeszcze Bąka później. Natomiast w ogóle nie myślał pan o nim?
Z perspektywy meczu i pracy, jaką robiliśmy, naprawdę Jewgenij, ja nie myślałem w ogóle o zmianie, natomiast Adrian wciąż jest jednym z nas i kiedy mamy dawać szansę naszym młodym zawodnikom z naszej akademii, jak nie dzisiaj? Nie ma tu żadnych jakby podtekstów tego wszystkiego, oczywiście pewnie jest złość, natomiast myślę, że jutro rano wyjaśnimy ten temat i tak jak powiedziałem, Adrian jest cały czas częścią zespołu i mocno na niego liczymy, także tyle.
Ważne i okazałe zwycięstwo, jak powiedziałem, natomiast jest to tylko taki malutki kroczek w kierunku mety i celu, którym jest oczywiście utrzymanie się w Ekstraklasie, ale to jeszcze bardzo długa droga.
No tak jak pan powiedział, rzeczywiście mały kroczek, bardzo ważny. Natomiast tak jak pan powiedział, no musimy twardo stąpać po ziemi, bo Ekstraklasa wiemy, jaka jest i ja mam nadzieję, że ta pasja i odwaga po prostu wróciła na dłużej i po prostu utrzymamy tą koncentrację, bo wiemy, jakie mecze są przed nami.
Ma pan pretensje za głupią żółtą kartkę do Dawida Błanika, bo wykluczy go ona z meczu w Krakowie z Puszczą Niepołomice w doliczonym czasie gry odrzucanie piłki, no właściwie to przedszkole.
Jutro zajmiemy się tym tematem, dzisiaj na gorąco po prostu nie, no porozmawiamy na ten temat jutro.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, panie trenerze. Na początek gratuluję tego okazałego zwycięstwa, naprawdę niesamowite. I takie moje pierwsze pytanie właśnie z tym związane. Czy to była najlepsza Korona, jaką trener oglądał w tym roku? Mi chodzi o rok kalendarzowy.
Na pewno taka, którą chcemy wszyscy oglądać i dzisiaj wróciliśmy do takich swoich rzeczy, do swojego takiego DNA i dzisiaj dało nam to takie zwycięstwo, które oczywiście rozmiar jest spory, natomiast nie było tak łatwo, jak wskazuje na to wynik, bo Radomiak też postawił mocne warunki, też dzisiaj mocno musieliśmy się napracować na tym, żeby to wygrać, także w tym kierunku na pewno chcemy iść.
To ja tak tylko jeszcze pociągnę to pytanie, bo tutaj trener powiedział, że to jest taka Korona, jaką chce trener oglądać. Czy to jest ta Korona w tym swoim maksymalnym potencjale, czy jeszcze do tego maksimum potencjału i formy, może nie formy, ale potencjału jeszcze trochę brakuje? Czy trudno to stwierdzić na ten moment?
Po meczu, który wygrywamy 4-0, no ciężko mówić o tym, czy czegoś brakuje. No naprawdę było dzisiaj dużo rzeczy nam się zgadzało, natomiast oczywiście no mamy swoje deficyty, które też dzisiaj w pewnych momentach nie funkcjonowały. Natomiast dla mnie dzisiaj najważniejsze, tak jak powiedziałem, było to, że widziałem w tym tygodniu ogromną chęć, ochotę rehabilitacji i przede wszystkim odwagę i pasję, której nam naprawdę brakowało i widocznie pewne rzeczy musiały się wydarzyć i tak jak to w życiu, tak, są lepsze, gorsze momenty. Dzisiaj tym gorszym momentem zarządziliśmy bardzo dobrze.
To ja przejdę już do takich kwestii taktycznych. Ten dzisiejszy występ Krokstada w pierwszym składzie i praktycznie cały mecz był związany z tym, jak się zaprezentował w Grodzisku i tym, że zagrał tam dobre spotkanie? I po prostu też, czy to też była takie założenie taktyczne, żeby wrzucić dobrze biegającego zawodnika box to box?
Box to box. Fredrik w ostatnim meczu pokazał się, chociaż w tamtym meczu jeszcze troszeczkę grał zachowawczo i tak naprawdę my poznajemy cały czas tego chłopaka, bo jesteśmy naprawdę bardzo krótko. Decyzja, jaką podjęliśmy, okazała się słuszną. Ten chłopak się naprawdę broni.
Tego nam trzeba, tak, i tyle.
To ja jeszcze zapytam właśnie o Daniego Trejo, bo to był taki trochę drugi napastnik pomagający Jewgenijowi Sikałce. Czy to była kwestia treningów to, że on wystąpił w pierwszym składzie, czy po prostu trener pomyślał, że na dobrze zorganizowanego Radomiaka będzie przydatny taki dobrze biegający napastnik?
No taktycznie to troszeczkę inaczej, może inaczej wyglądało z góry, natomiast wiedzieliśmy o tym, że Radomiak bardzo, bardzo mocno schodzi do gry bocznymi obrońcami, tak, i zawężali to boisko i potrzebowaliśmy to domykać, natomiast od strony, której nie było piłki, pierwszym do skoku pressingowego był oczywiście boczny pomocnik i na to rzeczywiście zwracaliśmy uwagę i momentami to wyglądało. Natomiast no, Dani dzisiaj pokazał, nazwijmy to, swój cały potencjał i to, że dzisiaj wyszedł od pierwszej minuty, to też pomimo tego, że w Poznaniu nie wyglądało to drużynowo, jak wszyscy wiemy, jak wyglądało. To Dani mimo wszystko gdzieś tam dał impuls, wyglądał nieźle w tygodniu i dzisiaj okazuje się, że ta zmiana wyszła nam na dobre, bo Dawid też wszedł, pomimo, mówię, tej żółtej kartki, którą dostał, to też zanotował bardzo ładną asystę, także dzisiaj jako zespół po prostu daliśmy z siebie maksa i o to chodzi.
Też tylko takie dwa troszkę bardziej negatywne niestety pytania, muszę zasiać takie ziarno. Pierwsze o Martyna Remakla, bo on tam był już na koniec tego spotkania dość żywiołowy i wybuchowy. Czy tutaj nie ma jakiejś złej krwi pomiędzy Martynem a zespołem, czy to takie po prostu w werwie meczu i w tym takim ferworze walki?
Nie, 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 nie. Martin jest naprawdę lubianym gościem w szatni, natomiast Martin jest przeambitny i też jakość, jaką ma, no gdzieś tam kilka razy nam się powyrywał, chciał pociągnąć ten zespół do przodu, natomiast tam nie ma żadnej złej krwi, to jest naprawdę fajny chłopak i o dużym potencjale i oby po prostu tak dalej.
To ja tylko jeszcze takie już ostatnie naprawdę pytanko, rozwijając kwestię, którą poruszył redaktor Szymczyk, bo tutaj trener mówi, że Adrian Dalmau nadal jest częścią zespołu, ale po Adrianie widać, że te ostatnie mecze, które gdzieś grała Korona, no on był bardzo daleko zespołu, czy to na rozgrzewkach, czy to po meczu na przykład ze Stalą, a dzisiaj to zajęcie miejsca na sofie, czy to już jest wyraz takiej jego irytacji, czy to już jest blisko końca przygody. Nie chcę też tak może ostro pójść, ale no tutaj nie widać po nim, że on jest chyba już trochę sfrustrowany, czy trener to inaczej widzi?
Okej, no powiem tak, no każdy zawodnik chce grać, każdy chciałby mieć tych minut jak najwięcej. Ja rozumiem tutaj Adriana, że się tych minut domaga, natomiast Dla nas dzisiaj najważniejszy jest wynik zespołu, a nie zadowolenie jednostki. Myślę, że dzisiaj po prostu Adriana z tym zostawiamy, nie będziemy na gorąco, bo z gorących rzeczy często wychodzą niepotrzebne nieporozumienia w nerwach. Jutro mamy nowy, nowy dzień, jutro mamy normalną jednostkę treningową. Na pewno będziemy na ten temat rozmawiać, dlatego ja byłbym spokojny o takie gdzieś tam wnioski, że to jest koniec Adriana w Koronie. Nie, ja cały czas wierzę w tego chłopaka i tak samo jak z każdego z nich. Jeżeli dojdziemy do momentu, w którym którykolwiek z zawodników nie będzie się czuł potrzebny, czy nie będzie chciał być z nami, no to wtedy będzie zupełnie inny temat. Natomiast na tą chwilę jesteśmy profesjonalistami i tego się trzymajmy.
Dziękuję pięknie.
To jeszcze tak króciutko chciałbym dopytać o Mariusza Fornalczyka, bo to chyba był jedyny zawodnik, który dzisiaj nie podjął się rozgrzewki. Czy jest jakiś problem ze zdrowiem, czy coś może innego?
Nie, Fornal naprawdę dobrze też wyglądał w tym tygodniu. Decyzje są zawsze meczowe, są decyzjami i trzeba je podejmować. Dzisiaj podjęliśmy takie i Mariusz pracuje tak, jak pracował cały czas i na pewno swoje szanse, swoje minuty w Koronie będzie miał. Po to sprowadzaliśmy Mariusza, żeby go rozwinąć i spokojnie, czas pracuje na jego korzyść.
Dziękuję pięknie. Dobranoc.
Dziękuję, dobranoc.